Będzie taka sytuacja drugi raz, to w samochodzie, jeśli świeci słońce, to jest naprawdę gorąco. Ale u mnie macie max 6 na 6. Bardzo mi się podobało komfort psychiczny. Ty chyba mówiłaś.
Tak.
No to było super zaśpiewać w ogóle. Szkoda, że nie zaśpiewałaś.
Skąd wiesz, że chcesz to
A czemu nie?
Ładnie, że chciałbyś.
Bardzo ładnie śpiewa.
No, Później kolega troszkę mniej rozmawiał, ale też próbował. Więcej rozmawiajcie, mimo że to jest nieprzytomny, rozmawiajcie, bo jak koleżanka odeszła, ty trochę mniej rozmawiałeś do niego. I tak, kontrola oddechu była, tylko później się zastanawiam, jak sprawdzałeś ten oddech, jak koleżanka już poszła, tylko trzymałeś.
A ja nie,
To ja.
Ty.
Ja widziałem, że ruszy się klatka piersiowa, patrzyłem z góry.
No dobra, spoko. Spoko, u mnie macie max 6 na 6.
Świetnie, dziękuję.
Dobra, no od razu powiem, że u mnie też macie max. Bardzo dobrze, że zajrzeliście, czy nic nie wycieka z samochodu, jak pierwsza drużyna do tej pory. Bo zawsze może coś cieknąć niebezpiecznego, więc za bezpieczeństwo miejsca zdarzenia macie oczywiście punkt. Koordynacja też była genialna. No i wezwanie pogotowia max, czyli 8 na 8 punktów. I na 34 możliwe na całej stacji uzyskaliście 33.
Jeszcze chciałam zapytać,
My tutaj odnośnie nas, to my tu pytałyśmy się właśnie, czy piosenek nie śpiewać, pytałyśmy się o wiek i tak dalej.
chłopaka, co
Tak, zebranie wywiadu było, za to macie punkt.
Przepraszam, a u mnie było ile punktów? Ile? Przepraszam?
Wszędzie macie maks, oprócz mnie, bo ja wam dałam tylko jeden punkt, a nie dwa, za komfort psychiczny.
A jeszcze chciałam powiedzieć, że też chcieliśmy zaśpiewać piosenkę i
Bo były momenty ciszy.
Znaczy nie, mówiłyśmy o
bajkę opowiedzieć.
Ale ja mówię o moim poszkodowanym.
Znaczy tutaj pytałyśmy się, czy lubi ten kolor i tak dalej, tam taka rozmowa.
No właśnie. Pytały się, czy chce bajkę, czy zaśpiewać.
No, o tym chłopaku.
Następnym razem na następnych stacjach śpiewajcie, opowiadajcie bajki
Nie
Dobrze, ale wiecie, no, była
jeszcze raz.
Ale jednak było.
drużyna, która było, one mają za to punkta.
Oni nie za co.
Ale nie cały.
Nie cały, nie mają dwóch, tylko mają jeden, ponieważ były drużyny.
Co mogliśmy zrobić lepiej?
Komfort psychiczny, więcej rozmowy.
Cały czas rozmawiać, rozmawiać.
Tak, więcej rozmowy.
A były momenty, kiedy ja się zastanawiałam, czy jeszcze coś powiesz, czy będzie taka cisza.
Na tym wam poleciało,
Nie może być ciszy po prostu. Coś trzeba zawsze wymyślić, jakiś temat. Można rozmawiać o wiewiórce, która w rzeczywistości jej tu nie ma, nie? Ale trzeba mówić.
Po prostu takie dłuższe momenty ciszy. No, no to dobrze, no to chcecie ten protest czy nie?
No bez przesady.
Nie, nie.
No to dziękuję.
Dziękujemy.